Szczęść Boże, siostry i bracia. Pedro Regis, Anquera, Brazylia, dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, ja jestem waszą matką i was kocham. Bądźcie posłuszni memu wezwaniu i dawajcie wszędzie świadectwo, że należycie do mego Syna Jezusa. Otwórzcie swe serca na działanie Ducha Świętego, a będziecie bogaci w wierze. Żyjecie w czasie boleści i przyszedł czas waszego powrotu. Nie żyjcie w grzechu. Bóg się spieszy. Co macie do zrobienia, tego nie odkładajcie na jutro. Mój Jezus was oczekuje z otwartymi ramionami. Odwagi. Gdy wszystko będzie wydawało się stracone, powstanie dla was wielka radość. Wytrwajcie u mego boku, a ja was powiodę bezpieczną drogą. Żyjecie w czasie gorszym niż w czasie potopu. Ludzie rzucili wyzwanie Stwórcy i chodzą jak ślepcy prowadzący innych ślepców. Nie pozwólcie, by płomień wiary w was zgasł. Wielka ciemność się zbliża i wielu kapłanów i ludzi Bogu poświęconych upadnie. Cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Bądźcie uważni. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia oraz postu, najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki, jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje. Bo do tego ona, nasza mama, nas wszystkich zaprasza i uzdalnia. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału, dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję. Tak by zgodnie z wolą Boga Ojca orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. Prosimy Was, módlcie się, byśmy dalej mogli dzielnie prowadzić ten kanał. Bóg zapłać.